No, trzymaj. Witamy serdecznie. Z tej strony DZIELAS podróże małej, dużej Nikolka. Jesteśmy w Burg Stargard. Zawsze chcieliśmy tutaj przyjechać. A tu się okazuje, że właśnie w tej miejscowości, jak możecie zaobserwować, oprócz tego, że to jest e, taka sama miejscowość, w której mieszkam, więc Stargard, jest wspaniały zamek, o którym niedługo znajduje się tor saneczkowy, co w naszej tutaj okolicy nie jest takie oczywiste. Zaraz będziemy pędzić, więc zobaczycie, czy on jest długi, czy nie. E, bilety kosztują dwadzieścia pięć euro za osiem zjazdów, bo e, wtedy są liczone podwójnie. Zaraz będziemy zjeżdżać. No jedziemy! DZIELAS podróże małe i duże na torze saneczkowym w Niemczech z córcią pędzą. Powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że to można gdzieś tu koło nas znaleźć. Wow! Jedziemy! Wow! Jupi! Mostek! Zdjęcie! Wow! Wow, drugi mostek! Zwolnij! Jeszcze nie! A, stop! Super!
Ja jeszcze raz to samo?
Do dyspozycji tutaj również mamy małą karuzelę, punkt gastronomiczny, trampoliny, więc warto tutaj się zameldować. Do usłyszonka.